Złom dobry, witam na kanale Zawodowy Zbieracz Złomu. 2 listopada, sobota, godzina 7 rano. Przyszedłem tutaj zobaczyć, <clears throat> czy coś nie zgubiono. Mam wykrywacz chiński najtańszy, łopatkę, żeby się bawić nią w piasku oraz pinpointer. Także odpalamy i przygodę zaczynamy, moi drodzy. Tam są jeszcze jakieś tereny. Tam potem pójdziemy. A na razie piaskownica. Zobaczymy, co się w niej kryje. Pauza. Włączę się, jak będzie jakiś sygnał. Piaskownica nic nie dała. Nie było tam sygnała. Był jakiś tam, bo to zabawki leżały, wiecie, samochodziki. No i ośki tam metalowe. Zobaczymy w tym żwirku, czy ktoś, kto się wspinał po tych skałach, nie zostawił tu takiegoś pieniądza metalowego. Albo może biżuteria komuś spadła. Jest trochę deszczowo, wiecie, i już ludzie chodzą, już się patrzą. O, czekajcie. Mamy słaby sygnał w tym miejscu, więc odpalimy pinpointera. O, coś nam mówi. Jakaś blaszka metalowa. A już myślałem, że pieniądz. Ale blaszkę też chowamy. Trochę placyk posprzątamy. Nic nie ma. Dobra. Wyłączamy. Wyłączamy. Dobra. Dalej coś gada w tym miejscu. O. Może jednak. Ale pinpointer nic nie mówi. To ciekawe. Ja wam pokazuję jakieś inne ujęcie. Przepraszam, ponieważ mam tylko jedną parę oczu, a coś tu jest. Tylko gdzie?
A jednak. Muszę zdjąć okulary, bo już jestem stary. Aha. 50 groszy, moi drodzy. Jest pieniądz pierwszy zarobiony. Chowamy do kieszeni. <laughs> Dobra. Wyłączamy machinę. Z głodu nie zginę. <laughs> Pieniądz leży na podłodze, jak wam mówiłem już nie raz. Dobra. Szukamy dalej. Zawsze komuś wypadnie, prawda? Oho, oho, oho. Oho, oho. Chyba widzę na oko, chociaż nie. Chociaż nie. Odpalimy. No ciekawe, czekajcie. O, o, 20 groszy. Czy to widać? Mamy 70 groszy. Tak się zarabia pieniądze z rana. <laughs> Dobra. O, oj. Jak się to wyłącza? Chyba trzeba przytrzymać dłużej gościa. Dobra, mamy 70 groszy. Jedziemy dalej. Oho. To nie wszystkie pieniądze, któreśmy stąd zabrali. <clears throat> Szukamy dalej. Więc może lepiej nie wyłączać tego pinpointera. Pinpointer oczywiście otrzymałem od Rafała i Eweliny z kanału Pewek Recykling, który gorąco rekomenduję. O, o, o. Coś tutaj się znajduje. Tylko, o! Taka sama blaszka jak tamta, widzicie? Ciekawe. Czy to wszystko? Chyba wszystko. Dobra. Uciekamy. Pinpointera. Nie wiem, czy go wyłączać, czy nie, ale będzie mi piszczał, bo wszędzie mam coś metalowego, wiecie, w kieszeniach. Wyłącz się. Dobra. 70 groszy i dwie blaszki.
Szukamy sobie dalej. Czy będzie złotówka z tego placyku? Może będzie. Mam jeszcze na myśli pojechać do Goleszowa. Kiedyś tam jest tam taki plac trawiasty, co prawda, ale właśnie pinpointerem wyciągałem stamtąd 5-złotówki, 2-złotówki koło huśtawki. I tam były dożynki niedawno, wiecie, i tam był tłum ludzi. Także być może jutro się tam przejadę z wykrywaczem i zobaczymy, co wyhaczę. A tymczasem próbujemy powiększyć kwotę. O, to jest folia aluminiowa, to nie. Próbujemy powiększyć kwotę z 70 groszy na więcej. Palec też chce wystąpić w moim filmie. Jeden z moich palców, więc wybaczcie. Wepchał się nam do tego, do kadru. No nic, wyłączę się, jak będzie coś, ok? Pauzunia. Mamy kolejny sygnał. Odłożymy maszynę. Weźmiemy teraz pinpointera. Nic nie gada. Jeszcze raz Chińczykiem. Tutaj gdzieś, aha, wyraźny sygnał. O, zagadał. Grzebu, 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 grzebu. Stracił się sygnał. No, jest tutaj coś. Tutaj bardziej. Zdjąć okulary. Czyżby tu coś było? A jest, wiecie? Takie coś teraz. Sprzątamy. Obok sygnał kolejny, obok tamtego miejsca, tutaj mianowicie, jak widzicie. Więc <clears throat> operację powtarzamy. Okulary ściągamy. O, mocny, wyraźny sygnał. Ale też chyba jakiś złom będzie. Coś się mi wydaje. Straciło nam się to. Nie odpuścimy.
Gdzie to było? Tu bliżej mnie. Aha. O, coś gada. Gada, gada, gada. Jest pieniążek. 5 groszy. 5 groszy? Tak, to było to 75 groszy. Moi drodzy, już mamy. 75 groszy. Dziękuję Chińczyku. I znowu sygnał, moi drodzy, znowu. Także ja za chwilę to wyłączam, a za chwilę muszę włączać. Włączać czy włączać? Oho. Tu coś jest. Coś tu jest, wiecie. Jest grosik. 76 groszy już mamy. Czy mi to nie wypadnie z kieszeni? Więcej nie ma pieniędzy? Nie ma. Dobra, idziemy dalej. Kolejny sygnał. A nawet powiedziałbym, że kilka. Tutaj i tutaj. W dwóch miejscach. Przystępujemy do akcji. Nic nie gada. O, 20 groszy nam wyszło. Czyli mamy już 96 groszy. Dobrze jest. Będzie złotówka z tego placu. Coś się mi wydaje. O. Kolejne pieniądze wychodzą. 5 groszy. Już mamy złotówkę, co? Zaraz policzymy na podsumowaniu. Podoba się mi ta zabawa, powiem Wam. I będę chyba uprawiał to częściej, ten sport. Po co pracować ciężko, jak można pracować mądrze? O, czyżby pieniądz kolejny się odzywał nam tu? Coś nam się słabiutko odzywa. Poszukamy.
O, słaby sygnał był. Nic tu chyba nie ma. Pauza. Kolejny. Nie za silny, taki słabiutki ten sygnał, ale obadamy, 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 jak już tu jesteśmy, prawda? Może być coś głęboko, wiecie? Nic nie gada. O, teraz to niebo. Tu bardziej. Aha. A jest zawleczka. Zawleczka od puszki aluminiowa. Czy to wszystko? Chyba tak. Mam taką kolejną blaszkę. To już trzecia. Była w tym miejscu. Ciekawe są te blaszki. Moi drodzy, no co, jeszcze kawałeczek po tym żwirku i podsumowanie na ławce zrobimy. O tak. Jest trochę mokro, jest trochę deszczowo, ale wypada nam fajowo na razie. To są moje sprzęty. Chiński wykrywacz polepiony taśmą do plandek i trytytką. Łopatka za 26 zł i pinpointer darowany w prezencie. No i tak, <clears throat> mamy taką zawleczkę, trzy takie blaszki. Jedna od puszki, wiecie. I z pieniędzy to złotówka. Złoty i 1 grosz. Także ten żwirowy placyk tutaj wypłacił nam złotówkę, a pójdziemy jeszcze tam, zobaczymy, co tam się znajduje. Pauza. No tu raczej nic nie znajdziemy, ponieważ nie jest podłoże odpowiednie. Są sprzęty różne do grania, boisko do skakania. Może w tej trawie coś by było. Zobaczymy. Pochodzimy chwilę, ale nie spodziewam się tutaj jakiejś kasy, tylko ewentualnie kapsle, które widzę na oko, zrywki z puszek. A chyba sobie darujemy, moi drodzy. Także plac zabaw przy ulicy Morcinka w Cieszynie wypłacił złoty jeden, złotówkę i 1 grosz oraz parę, wiecie, takich blaszek. Zapraszam na kolejne odcinki. Żegnam się z wami. Tutaj raczej nie będę szukał w tej trawie, bo tutaj same kapsle, moi drodzy. Także dziękuję, że byliście ze mną. Chociaż wiecie co, tam coś jeszcze jest. Obejrzymy. Już chciałem się z wami żegnać, a tu widzę, że jeszcze za siatką jakieś są instalacje, gdzie można Znaleźć coś ciekawego. Może. O, jak będzie piasek, to będzie dobrze, wiecie. Jakieś huśtawki. Coś takiego. Jak jest huśtawka, to jest trawa sama, no ale pochodzimy. Pochodzimy, zobaczymy. Są ławki. Mam już mokre buty, ale to wiecie, czego się nie robi dla sławy. <laughs> Tu odpalimy Chińczyka i zobaczymy, co w trawie piszczy. Pauzunia. No nic, ta trawa, jak sądziłem, dobrze myślałem, nic nam nie dała. Idziemy dalej, może coś znajdziemy jeszcze. Jakiś placyk mały. Moi drodzy złomownicy, nie znalazłem już żadnego ciekawego miejsca w okolicy, więc panowie i panie, jadę do domu na śniadanie, a po południu dzisiaj pojedziemy do Goleszowa, tam gdzie trawiasty jest plac, i zobaczymy, czy coś nam wypłaci. Dziękuję, że byliście ze mną. Wszystkiego dobrego, miłego weekendu, weekendu miłego.